Ostatnio mówiliśmy o tym, co dla Ewagriusza oznacza myśl, czym myśl dla Ewagriusza jest, dlaczego jest taka niebezpieczna i dlaczego należy myśli mieć uporządkowane. A w dzisiejszym odcinku chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli liście o tych ośmiu złych myśli, tych ośmiu duchów zła, o których pisze Ewagriusz. Lista jest nam, myślę, dobrze znana, ale spróbujemy zobaczyć ją trochę jakby z innej strony. Na samym początku ważna uwaga, dla Ewagriusza dość istotna jest kolejność, więc kolejność nie jest przypadkowa, jak to za chwilę zresztą sami się przekonamy. Ewagriusz mówi, że wszystko rozpoczyna się od złej myśli, od złego ducha, od obżarstwa. Drugą złą myślą, która atakuje człowieka, jest nieczystość. Demonem, który postępuje za demonem nieczystości, jest chciwość. Konsekwencją chciwości jest gniew. A gniew zawsze jest korzeniem, z którego wyrasta smutek. Za smutkiem postępuje acedia. Na całej liście jedyne słowo, które zostało zachowane de facto prawie w brzmieniu greckim, to jest C zamiast kappa, ale to jest słowo nie pochodzące z języka polskiego. Co znaczy, będziemy się zastanawiać. Następnie następuje demon próżnej chwały.
I na samym końcu listę zamyka nam demon pychy. Patrząc na listę tych ośmiu duchów zła, ośmiu rodzajów złych myśli, sądzę, że bez problemu rozpoznamy trochę zmienioną, zmodyfikowaną, skróconą, ale też ze zmienioną kolejnością listę siedmiu grzechów głównych. Przypominam jedynie, że Ewagriusz nie mówi o grzechach, tylko mówi o myślach, czyli o tych złych sposobach, złych paradygmatach, złych metodach podejścia do określonych warstw rzeczywistości. Tę listę tutaj Ewagriusz dzieli jakby na takie trzy grupy. Linia podziału przebiega dokładnie w tych miejscach. Do pierwszej grupy należą obżarstwo, nieczystość i chciwość, do drugiej gniew, smutek i acedia, a do ostatniej, najbardziej groźnej, należą próżna chwała i pycha. Co oznaczają poszczególne myśli i dlaczego trzeba na nie uważać, dlaczego trzeba je porządkować i skąd właśnie dokładnie taki podział, o tym przekonamy się w najbliższych odcinkach.